22 listopada 2021 roku minie 58 lat od zamachu na 35. prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Dlaczego do dziś zamiast przekonywujących dowodów wciąż żywe są teorie spiskowe? Dlaczego prezydent zginął? Komu zależało na jego śmierci? Dlaczego Kongres oszukał społeczeństwo? Dlaczego raport Komisji Warrena tak bardzo różnił się od ustaleń? Dlaczego ktoś z otoczenia prezydenta zacierał ślady zbrodni? Choć od tych wydarzeń minęło już niemal 60 lat, temat wciąż rozpala wyobraźnię. Faktem jest tylko to, że 22 listopada 1963 roku w Dallas zginął w zamachu prezydent Stanów Zjednoczonych. Reszta jest jedną wielką zagadką. Tuż po zabójstwie JF Kennedy'ego Kongres obiecał, że w ciągu 300 dni rozwiążą sprawę, a opinia publiczna otrzyma wgląd do pełnej dokumentacji służb, które nad nią pracowały. To miało być wydarzeniem bez precedensu. Archiwa CIA, FBI, Pentagonu miały być ujawnione, aby nie było wątpliwości, że wszystko, co należało, zostało wykonane. Tak się też stało. We wrześniu 1964 roku udostępniono publicznie blisko 800 tysięcy stron akt. Jednakże blisko 200 tysięcy z nich to różowe kartki z napisem ściśle tajne. Te, które nosiły klauzulę jawności, nie wnosiły zupełnie niczego. Ktoś zadał sobie wiele trudu, aby ta sprawa nigdy nie została rozwiązana. Wielu świadków zginęło w wypadkach samochodowych, popełniło samobójstwo lub umarli śmiercią naturalną. W krótkim czasie śmierć upomniała się o 32 osoby, które mogły wiedzieć, kto był prawdziwym zabójcą. Jednak nie zdołano zatrzeć wszystkich śladów. Wiadomo przecież, że w trumnie, która dotarła na lotnisko w Waszyngtonie, nie było ciała prezydenta. Wiadomo na pewno, że w Waszyngtonie podczas sekcji zwłok zaginął mózg prezydenta. Wiadomo, że ktoś, najprawdopodobniej z otoczenia prezydenta, zniekształcił ranę postrzałową czaszki. A do tego pozostaje wiele pytań, na które nikt nie udzielił odpowiedzi. Kim był John Fitzgerald Kennedy? Urodził się 29 maja 1917 roku w Brooklynie. Jego ojciec Joseph Patrick Kennedy był politykiem, a także handlowcem. Usiłował zaszczepić u swoich dziewięciorga dzieci swoje pasje. Co najmniej w dwóch przypadkach to się udało. John był drugim w kolejności dzieckiem Josepha i Rose. To właśnie po matce nosił nazwisko Fitzgerald. Ona także pochodziła z rodziny mocno zakorzenionej politycznie, choć sama od niej stroniła. Córka burmistrza Bostonu wolała zająć się domem, a ratowanie świata pozostawić mężowi.
John, a dla przyjaciół Jack, uczęszczał do prywatnej szkoły w Massachusetts, Connecticut oraz Nowym Jorku. Od 1935 roku edukację kontynuował w londyńskiej szkole ekonomii, ale tam zachorował na żółtaczkę i wrócił do Stanów. Nauki jednak nie porzucił. Wkrótce wrócił na studia, tym razem na Uniwersytet Harvarda. Kennedy naukę skończył z wyróżnieniem, ale ze względu na II wojnę światową jesienią 1941 roku wstąpił do marynarki wojennej i wyruszył na front. Służył zaledwie 2 lata. W tym czasie kuter torpedowy, na pokładzie którego pracował, został zatopiony, a sam Kennedy zachorował na malarię, a w 1943 roku ostatecznie pożegnał się z armią. Po wojnie zatrudnił się jako dziennikarz International News Service, a w 1946 roku zasiadł w Izbie Reprezentantów. Wtedy John Kennedy rozpoczął rajd po najwyższe urzędy państwowe. Wkrótce został senatorem, znanym w kongresie z nieustannej krytyki wobec polityki zagranicznej i wojskowej, jaką prowadził ówczesny prezydent Eisenhower. Jego barwne i proste dla obywateli przemówienia przynosiły coraz większą popularność. Kennedy jak nikt inny potrafił skupić na sobie uwagę obywateli, którzy popierali jego postulaty. To sprawiło, że 2 stycznia 1960 roku ogłosił, że startuje w wyborach prezydenckich. W lipcu tego samego roku zdobył nominację i żeby zwiększyć swoje szanse i zdobyć głosy na południu kraju, gdzie jego poparcie nie było wysokie, zaproponował Lyndonowi Johnsonowi wiceprezydenturę. Antykomunistyczna polityka Johna Kennedy'ego, u boku którego stał jego brat Robert, przynosiła efekty. Kennedy w kolegium elektorów uzyskał 303 głosy, wyprzedzając o 84 Nixona. 20 stycznia 1961 roku zaprzysiężono 35. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Zwykli obywatele byli zachwyceni tym faktem. Kennedy dawał nadzieję na lepsze jutro. Niestety nie każdemu taki prezydent odpowiadał. John Kennedy, prezydent, i Robert Kennedy, prokurator generalny, zapowiedzieli, że rozprawią się z mafią, która szerzyła swoje wpływy w całym kraju. A na dodatek nowy prezydent uważał, że Ameryka nie powinna wdawać się w konflikty zbrojne, które kosztują obywateli krocie. Popularność Kennedy'ego rosła z każdą chwilą. Biały prezydent przeciągnął na swoją stronę czarnoskórych obywateli, mianując niektórych z nich na urzędnicze stanowiska. Zapewnił ochronę federalną Martinowi Lutherowi Kingowi w czasie protestów w Alabamie w 1961 roku, a także zorganizował ochronę afroamerykańskim studentom studiującym w Mississippi i Alabamie w 1962.
Dodatkowo 2 lata po objęciu urzędu spełnił swoją podstawową obietnicę i wprowadził ustawę zakazującą dyskryminacji rasowej. Te ruchy prezydenta niejako dawały mu gwarancję reelekcji, a dla mafii oznaczało to katastrofę. John Fitzgerald Kennedy chciał być blisko obywateli. Telewizja relacjonowała jego codzienne życie. Pokazywano jego jako męża, ojca i zwykłego człowieka. Do tej pory nikt nie był aż tak blisko ludzi. Druga kadencja wydawała się być formalnością, ale Kennedy nie chciał tak po prostu wygrać. Chciał zjednoczyć Stany, które wciąż były podzielone. Najgorzej wydawało się w stanie Teksas. Dallas słynęło z niechęci do Kennedy'ego, któremu zarzucano zdradę stanu. Prezydent chciał poprawić te relacje. Zaplanował więc spotkanie z wyborcami w 11 stanach, a podróż miała zwieńczyć wizyta w prawicowym Teksasie. W piątek 22 listopada 1963 roku o godzinie 11:37 na płycie lotniska w Dallas wylądował Air Force One z prezydentem na pokładzie. Towarzyszyła mu żona Jacqueline oraz wiceprezydent Lyndon Johnson. Po krótkim powitaniu na płytę lotniska wjechała kawalkada samochodów, na czele której była prezydencka limuzyna z otwartym dachem. Prezydent wraz z żoną usiedli na tylnej kanapie. Towarzyszył im gubernator Teksasu John B. Connally, również z małżonką. Oni zajęli miejsca w środkowym rzędzie. Na czele siedział tylko kierowca. O godzinie 11:50 konwój z prezydentem wyruszył z lotniska. Sprawne oko szefa ochrony prezydenta musiało z łatwością zauważyć szereg błędów popełnionych podczas zabezpieczania wizyty. Po pierwsze, dlaczego prezydent i wiceprezydent podróżowali razem? To było złamanie podstawowej zasady. Dlaczego samochód z prezydentem jechał jako pierwszy? Przecież do tej pory według procedur zawsze jako pierwszy jechał tak zwany wóz wojenny. Na jego pokładzie znajduje się krew dla prezydenta, narzędzia niezbędne do uwolnienia go, gdyby na przykład podczas zamachu nie mógł wydostać się z pojazdu. Ale samochód wojenny swoją nazwę zawdzięcza głównie temu, że na jego pokładzie znajdowała się broń. Od pistoletów po najcięższe karabiny. No i kolejne pytanie, dlaczego konwój jechał tak wolno? Czy to możliwe, aby doskonale wyszkoleni funkcjonariusze ochrony prezydenta nie zauważyli tak istotnych błędów? Oczywiście mogła zjeść ich rutyna. Mogli być zmęczeni podróżą po 11 stanach, wiedząc, że za kilka godzin będą w domu.
Ale doświadczony agent działa instynktownie. Błąd mógł popełnić jeden, może dwóch, ale nie całe zabezpieczenie włącznie z szefem ochrony. O godzinie 12:30 limuzyna prezydenta ślimaczym tempem przemierzała ulicę Dallas. Ogromny tłum wiwatował na widok Kennedy'ego. Kilka sekund później padł pierwszy strzał. Ile ich ostatecznie padło? Z jakiego kierunku? Ilu było zamachowców? To były pytania, na które komisja Warrena musiała odpowiedzieć. I odpowiedziała. Jednak przedstawiony raport okazał się całkowicie kłamliwy. Komisja stwierdziła, że trzy strzały, które raniły prezydenta Kennedy'ego i gubernatora Connally'ego, padły z okna szóstego piętra składnicy książek. Ta wersja szybko została obalona. W momencie zamachu limuzyna prezydencka minęła składnicę książkową i oddalała się od niej. To znaczy, że wszystkie strzały musiały dosięgnąć prezydenta i gubernatora od tyłu. To by się zgadzało, bo na ciele prezydenta były trzy rany postrzałowe. W głowę, szyję oraz na plecach. Ale postrzelony został także gubernator. Komisja próbowała to wyjaśnić. Według raportu pocisk, który przeszył szyję prezydenta, ranił także gubernatora. Oczywiście jest to możliwe. Komisja Warrena przedstawiła następującą kolejność zdarzeń. Pierwszy pocisk trafił Kennedy'ego w szyję. Przeszył ją, a następnie odbił się od metalowej części wyposażenia samochodu, a następnie trafił w płuco gubernatora Connally'ego. Następnie ten sam pocisk trafił Connally'ego w nadgarstek. Ponownie odbił się od karoserii samochodu i trafił gubernatora w nogę. Być może opinia publiczna uwierzyłaby w tak nieprawdopodobny zbieg okoliczności, ale raport Warrena nie wyjaśniał jednego istotnego faktu. Mianowicie między trafieniem prezydenta w szyję a momentem, kiedy pocisk dosięgnął gubernatora, minęły 2 sekundy. A przecież pocisk wystrzelony z karabinu w ciągu jednej tylko sekundy przelatuje około 500 metrów. Podczas przesłuchania gubernator Connally tłumaczył, że został trafiony trzecim pociskiem. Powiedział, że usłyszał pierwszy strzał i instynktownie chciał obrócić się do tyłu. W międzyczasie padł kolejny, a dopiero trzeci trafił go w plecy. W dodatku pocisk, który trafił gubernatora, został odnaleziony. Co ciekawe, nie było na nim żadnych zniekształceń, a takie musiałyby powstać w wyniku obijania się o metalowe części samochodu, co stwierdziła sama komisja. Ostatecznym dowodem na to, że strzałów było więcej, jest nagranie z amatorskiej kamery, które zostało poddane dźwiękowej analizie. Na nagraniu słychać 5 strzałów, przy czym trzeci i czwarty padają niemalże w tym samym momencie. W całej tej historii jest jeszcze jedna ofiara zamachowca lub zamachowców. James Dogg został trafiony pierwszym pociskiem, który trafił go w policzek, powodując niewielkie zranienie.
Dopiero drugi trafił prezydenta w szyję. Trzeci pocisk trafił go w plecy. Czwarty strzał dosięgnął gubernatora Connally'ego, a piąty, ostatni, zabił prezydenta, trafiając w głowę. Wróćmy jeszcze na chwilę do ustawienia samochodu prezydenta względem budynku, z którego według Warrena padły strzały. Gdy prezydent Kennedy trafił do szpitala, chirurg dr Perry usiłował podtrzymać jego oddech. Później w rozmowie z mediami powiedział, że rana w dołku jarzmowym, czyli nieco poniżej jabłka Adama, była raną wlotową, a nie wylotową. Doświadczony chirurg z wieloletnim stażem, który przez wiele lat służył na froncie, lecząc postrzelonych żołnierzy, stwierdził, że prezydent został trafiony z przodu. To świadczyłoby o drugim zamachowcu. Swoją opinię dr Perry podtrzymał w raporcie, jaki złożył po tym, jak próbował ratować życie prezydenta. Ale najbardziej szokującym faktem w tej sprawie jest kradzież mózgu prezydenta. Nie do końca wiadomo, gdzie do tego doszło. Czy było to na pokładzie samolotu, kiedy ciało prezydenta transportowano do stolicy, czy już w Waszyngtonie. Pewnym jest to, że ktoś z otoczenia prezydenta usiłował nie dopuścić do ustalenia toru lotu pocisku, a mózg za sprawą swojej konsystencji mógł być kluczowym dowodem w tej kwestii. Zniszczeniu uległa także rana postrzałowa w głowie Kennedy'ego. Ktoś zniekształcił ją do takiego stopnia, że niemożliwym było ustalenie trajektorii lotu, która zabiła prezydenta. Pomimo tych ustaleń komisja Warrena podtrzymała swój raport, twierdząc, że padły 3 strzały, a wszystkie oddał jeden zamachowiec z okna składnicy książkowej. W raporcie Warrena znalazło się także 90 protokołów przesłuchań świadków. Co ciekawe, 50 z nich zapytanych o to, skąd padły strzały, wskazali zarośnięty pagórek znajdujący się przed kawalkadą. To dowodziłoby, że jeden ze sprawców był ustawiony na wprost jadącej limuzyny. Komisja jednak podważyła te zeznania. Eksperci twierdzili, że pogłos strzałów połączony z szokiem, jaki doznali świadkowie, mógł spowodować, że błędnie zinterpretowali to, co słyszeli. Komisja nie wzięła też pod uwagę najważniejszego. Ludzie nagrywali prezydenta na prywatnych, amatorskich kamerach. Jedno z nagrań zostało poddane szczegółowej analizie. Francuski producent filmowy, wykorzystując najnowszą technologię tamtych lat, powiększył jedno ujęcie. Na kilkukrotnym zoomie widać doskonale postać. Mężczyzna złożony jakby do strzału, trzymający w ręce coś, co przypominało karabin. Kim był ten mężczyzna? Komisja Warrena uznała, że jeden zamachowiec użył karabin Mannlicher Carcano kaliber 6,5 mm.
Ale to niczego nie wyjaśniało, a wręcz przeciwnie. Broń ta, znana ze swojej nieskuteczności, w Stanach kosztowała w przeliczeniu około 60 zł. Prześmiewczo nazywano ten karabin humanitarnym, gdyż jego celność była określana jako przypadkowa. A więc czy Lee Harvey Oswald jest człowiekiem, który zabił prezydenta Kennedy'ego? Komisja twierdzi, że tak. Były Marines, który wiele lat mieszkał w ZSRR, gdzie poznał żonę. Wrócił do Stanów i obracał się w gronie przeciwników władzy. Tuż po zamachu to właśnie Oswalda widziano wychodzącego z budynku składnicy książek. Trafił na policjanta, który początkowo uznał, że to Oswald jest zamachowcem, ale jak później zeznał, był zbyt spokojny i opanowany, jak ktoś, kto właśnie dokonał zamachu. Na szóstym piętrze składnicy książkowej ujawniono zarejestrowany na Oswalda karabin, a na nim był odcisk jego palca. Jednak o odcisku palca poinformowano opinię publiczną dopiero po tym, jak Oswald zginął. I jeszcze jedno. Zaraz po ujawnieniu broni prokurator określił ją jako niemiecki Mauser. A dodam, że ten prokurator pracował przez wiele lat jako agent FBI i trudno uwierzyć, że pomylił dwie tak różne sztuki broni. Gdy ujawniono, że Oswald był właścicielem Carcano, prokurator zmienił oświadczenie. O godzinie 13:07 24 listopada 1963 roku Lee Oswald został zastrzelony w podziemnym garażu policji w Dallas przez Jacka Rubiego, a w zasadzie Jacka Rubinsteina. Nie wiadomo, jak doszło do tego, że Ruby znalazł się uzbrojony w broń palną w pilnie strzeżonym garażu policji. Jednym logicznym wyjaśnieniem jest to, że ktoś pomógł mu się tam dostać. Komisja Warrena wyjaśniła, że nie ma dowodów na to, że Rubiemu ktokolwiek pomagał. Dodatkowo komisja opisała go jako biznesmena, który nie miał kontaktów ze stróżami prawa. Ale prawda jest taka, że Jack Ruby to właściciel klubów nocnych powiązanych zarówno z mafią, jak i z policją. Każdy śledczy w Dallas doskonale go znał. Jego klub nocny znajdował się w sąsiedztwie policji, a funkcjonariusze często bywali jego gośćmi. Dlaczego Jack Ruby zabił Oswalda? On stwierdził, że nie mógł znieść rozpaczy, jaką widział na twarzy Jacqueline. Ale jak się później okazało, Jack Ruby z zamachem na prezydenta Kennedy'ego był związany dużo wcześniej. Pamiętacie tą postać wskazaną przez 50 świadków w zaroślach? Udało się ustalić jego dane. Był nim David Ferry, bardzo charakterystyczna postać. Cierpiał na chorobę, która powodowała utratę owłosienia. Dlatego nosił charakterystyczną rudą perukę i malował sobie brwi. Nie sposób było nie zwrócić na niego uwagę. Wielu świadków zeznało, że widzieli w okolicy na chwilę przed zamachem właśnie takiego człowieka.
David Ferrie był pilotem ściśle powiązanym z CIA. To on współpracował z tajnymi służbami, przemycając agentów na Kubę. To on także stał za zorganizowaniem transportu do Stanów Zjednoczonych bossa sycylijskiej mafii, którego Kennedy deportował. Do Dallas przyjechał dzień przed zamachem. Zatrzymał się w hotelu w centrum miasta. Zapytacie, gdzie w tej całej historii jest Jack Ruby? To właśnie Jack Ruby w przeddzień zamachu zadzwonił na telefon w hotelowym pokoju Ferriego. To był ważny dowód w sprawie. Ferrie mógł wnieść wiele do sprawy. Prokurator wezwał go na przesłuchanie. Dziwnym było to, że opłacił mu pokój w hotelu, aby tam oczekiwał na przesłuchanie. Tłumaczono to bezpieczeństwem i odizolowaniem świadka od tłumu dziennikarzy. Tego samego dnia w tym hotelowym pokoju Ferrie został odnaleziony martwy. Według patologa zgon nastąpił z przyczyn naturalnych. Ogólnie 32 osoby mające jakikolwiek związek z tą sprawą i mogące wnieść coś nowego zginęli w wypadkach samochodowych, popełnili samobójstwo lub zmarli z przyczyn naturalnych. To samo spotkało Jacka Rubiego. On został osadzony w więzieniu, ale wkrótce zmarł. Jak wykazała sekcja zwłok, cierpiał na nowotwór, którego wcześniej u niego nie wykryto. Komu zależało na tym, aby prezydent John Kennedy zginął? Teorii jest wiele i każda tak samo prawdopodobna. Teoria pierwsza. Za zamachem na prezydenta stoją przeciwnicy Fidela Castro. Miała to być zemsta za brak amerykańskiego wsparcia podczas lądowania w Zatoce Świń. Wówczas ponad 1400 kubańskich imigrantów wyszkolonych i wyposażonych przez CIA miało zabić Fidela Castro. Operacja nie powiodła się, a Amerykanie porzucili kubańskich bojówkarzy bez żadnego wsparcia. Być może dlatego zapragnęli zemsty za zdradę. Teoria druga. Za zamachem stoi CIA w porozumieniu z francuskim wywiadem. Według tej teorii Francuzi chcieli pozbyć się Kennedy'ego, gdyż Stany wywierały coraz większą presję, aby kontrolować południową Azję. Teoria może i bezsensowna, ale pikanterii dodaje fakt, że szef francuskiej służby specjalnej 22 listopada 1963 roku wybrał się na wycieczkę do Dallas. Czy chciał z bliska zobaczyć zamach, który sam zlecił? Teoria numer 3. Stany Zjednoczone przygotowały 638 zamachów na Fidela Castro. Oczywiście nie działo się to tylko za kadencji Kennedy'ego, ale przez okres wielu dekad. Prób zabójstwa Castro było wiele i na różne sposoby. Zatruta pasta do zębów, która miała spowodować utratę owłosienia, w tym także brodę, bądź cygaro z ukrytym materiałem wybuchowym. Żadna z tych prób się nie powiodła, ale być może Fidelowi Castro puściły nerwy. Teoria numer 4.
Amerykańska mafia drżała, słysząc nazwisko Kennedy. Robert Kennedy jako prokurator generalny i jego brat prezydent odnosili sukcesy w walce z przestępcami. Mafiozi tracili ogromne pieniądze, więc mieli poważny powód, aby usunąć urzędującego prezydenta. Do tego Jack Ruby mógł działać na zlecenie mafii, z którą miał kontakty. Ale mógł działać również na zlecenie szefa FBI, który nie był zwolennikiem nowych rządów. Teoria numer 5. Wiele źródeł mówi o tym, że Kennedy nie został zastrzelony przez Oswalda, a przez własnego ochroniarza. Być może to niedorzeczne, ale są zwolennicy teorii, że to ochroniarz wydobył broń i przez pomyłkę oddał niekontrolowany strzał, trafiając prezydenta w głowę. Jednak analiza nagrań zupełnie na to nie wskazuje. No i na koniec teoria numer 6, która według mnie zaraz po czwartej jest najbardziej prawdopodobna. John Fitzgerald Kennedy mógł zginąć przez swoją politykę wojenną. Dla Ameryki wojna w Wietnamie miała być żyłą złota. Zapotrzebowanie na broń, leki, sprzęt było ogromne, a przemysł zbrojeniowy przynosił gigantyczne dochody. W interesie wielu Amerykanów było kontynuowanie wojny i wysyłanie na front jak najwięcej żołnierzy. Ale Kennedy chciał całkowicie wycofać wojska z Wietnamu. Aby do tego nie dopuścić i nie stracić zamówień, jakie zapewniałaby wojna, amerykańskie koncerny miały wynająć zamachowca, który usunąłby niewygodnego prezydenta. Z kolei Lyndon Johnson po objęciu władzy zwiększył kilkukrotnie zaangażowanie Amerykanów w Wietnamie. Jaka jest prawda na temat zamachu na JF Kennedy'ego? Czy kiedykolwiek się tego dowiemy? Nikt też nie sprawdził tropów prowadzących do Anglii. A przecież 20 minut przed zamachem do redakcji Cambridge News zadzwoniła osoba, która powiedziała, żeby oczekiwać wielkiego wydarzenia w Ameryce. O tym wydarzeniu został powiadomiony ówczesny szef FBI. Prezydent Donald Trump podjął decyzję o ujawnieniu tajnych dokumentów odnośnie sprawy zamachu na Kennedy'ego. Jednak pod naciskiem FBI i CIA część materiałów przeznaczonych do ujawnienia ostatecznie dostała klauzulę tajności na kolejne lata. Dziękuję Wam za kolejny odcinek na kanale Kryminalnym. Tajemnice i zagadki to coś, co uwielbiam, więc od czasu do czasu zaserwuję Wam właśnie taki odcinek. My słyszymy się niebawem, a tymczasem życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.